Cześć, z tej strony Tomasz Kamiński. Jestem współzałożycielem firmy Way2Grow, w której pomagamy firmom od startupów przez małe, średnie firmy aż po korporacje rosnąć w zakresie sprzedaży. Pomagamy firmom układać procesy i wspierać działy handlowe dzięki warsztatom lub, jeśli Twoja firma jest na tym etapie, wspieramy ją w rekrutacji specjalistów do działu sprzedaży. Chciałbym zaprosić Cię do serii naszych odcinków, w której rozbieramy proces sprzedaży na czynniki pierwsze. W tym odcinku dowiesz się, czym jest cold calling i jak wykonywać go poprawnie, aby zmaksymalizować te efekty. Jeżeli więc w Twojej pracy występują takie elementy jak wykonywanie tak zwanych zimnych telefonów, ten odcinek będzie dla Ciebie wartościowy. Zapraszam. Dziś, tak jak wspomniałem, porozmawiamy sobie w temacie cold callingu. Jest to temat, który u niejednej osoby budzi najciemniejsze skojarzenia. Jest to temat, którego handlowcy bardzo często unikają, bo jest to żmudna praca. Chcę dzisiaj pokazać Tobie, jak możesz wykonywać te działania efektywniej, jak nie spalać przy tym swojej energii i jak wygenerować spotkania, o które Ci chodzi. Będziemy dzisiaj omawiali sobie, czym jest cold calling, jaka jest jego geneza i jakie elementy wpływają na efektywność tego procesu. Na początku chciałbym powiedzieć Ci o tym, jakie ja mam doświadczenie w tym aspekcie, żeby na ten temat się wypowiadać. Moja historia z cold callingiem zaczęła się około 20 lat temu, kiedy wracając z moich podbojów wojaży w Stanach Zjednoczonych, dostałem propozycję pracy dla angielskiej firmy. Myślałem, że to będzie menadżerskie zajęcie, ponieważ moje ego było na tamtym etapie dość mocno rozbuchane. Kiedy wróciłem, okazało się, że trafiłem do klasycznego boiling roomu, czyli mówiąc po naszemu call center. Było to dla mnie trochę jak zderzenie ze ścianą, ponieważ wchodząc tam, myślałem, że wystarczy wziąć telefon, zadzwonić, umówić spotkanie, czy w tym przypadku sprzedać usługę lub produkt. Firma zajmowała się sprzedażą akcji, papierów wartościowych oraz serwisów związanych z obsługą takich właśnie działań. Nie byłem wtedy jeszcze świadomy, jak wiele razy odbiję się od ściany.
Podnosząc słuchawkę, najczęściej słyszałem: nie jestem zainteresowany, proszę do mnie nie dzwonić, skąd masz mój numer? Jeśli wykonujesz te zadania, zdecydowanie znasz te odpowiedzi na pamięć. Zacząłem zastanawiać się, co w takim razie dzieje się, że niektóre osoby odnosiły większy sukces, a niektóre po prostu po tygodniu czy dwóch rezygnowały z tej pracy. Ponieważ praca polegała na wydzwanianiu tych numerów. Dostawaliśmy listy, wtedy jeszcze analogiczne, analogowe, papierowe listy, na których było 200, 300 rekordów i po prostu kręciliśmy numery. Zacząłem obserwować wtedy mojego przełożonego. Był to Irlandczyk, który potrafił zaaplikować każdy jeden akcent. I mówię to z pełną powagą. Gość potrafił dzwonić do Liverpoolu i mówić jak typowy Liverpoolczyk. Dzwonił do Manchesteru i robił dokładnie to samo. Zmieniała się barwa jego głosu, ekspresja, ton, wszystko było dopasowane do rozmówcy. Wtedy odbyłem z nim ciekawą rozmowę. Powiedział mi jedną rzecz, która utkwiła i została ze mną do dzisiaj. Powiedział: Tomek, jeśli chcesz wykonywać to robotycznie, to za 2 tygodnie cię tu nie będzie. Możesz też podejść inaczej, czyli zacząć się tą pracą trochę bawić. I to jest pierwszy tip, który chciałbym ci dzisiaj podpowiedzieć. Zabawa w cold calling. Ale zanim opowiem ci w szczegółach na temat tego, jak podejść do tej zabawy, może zacznijmy od tego, czy cold calling w dzisiejszym świecie ma jeszcze sens? Wiele osób mówi: Tomek, jest dzisiaj LinkedIn, jest automatyzacja, jest AI. Kto będzie jeszcze robił cold calling? To opinie wielu osób. Natomiast ważne jest to, żebyśmy spojrzeli na pewne fakty. W dzisiejszych realiach sprzedażowych cold calling ma się świetnie. Bardzo dużo firm wciąż go stosuje, a jeśli osoby, które go wykonują, robią to poprawnie, to zwracają konwersję na poziomie 10% umawianych spotkań. Jeśli ponownie zajmujesz się cold callingiem lub występuje on w Twojej pracy, to wiesz, że ta statystyka jest prawidłowa. Na 10 wykonanych telefonów dobrze, jeśli umówisz jedno spotkanie. Warto więc zastanowić się, jakie czynniki wpływają na to, aby cold calling nie sprawiał nam bólu głowy, żebyśmy nie generowali w sobie prokrastynacji na poziomie hard i odwlekali ten cold calling do ostatniego dzwonka. Tak jak wspomniałem, pierwszym tipem, który chciałbym Ci pokazać, jest nastawienie.
Jeśli chcesz zabrać się do działań cold callingowych, musisz być pewien tego, że jest to na to właściwy moment. Jeśli masz słaby dzień, czujesz się źle, jesteś chory, to nie podchodź do tego zadania. I mówię to również z pełną powagą. Z tego względu, że po drugiej stronie też jest żywa osoba. Ona też odczuwa, też może mieć zły dzień i jedyne, co odróżnia ciebie od setek innych telefonów, to twoje nastawienie i twoja ekspresja. Jeśli więc chcesz dobrze wypaść, nastaw się, włącz sobie muzykę, potańcz, poszalej, powygłupiaj się. Im więcej tego, tym naprawdę lepiej. Chodzi o to, żebyś ty i twoje ciało było w pełni zrelaksowane do tych właśnie działań. Możesz wczuwać się w pewne role i testować różne rozwiązania. Krótkie formy, długie formy, formę bardziej przyjazną lub formę profesjonalną. Nie ograniczaj się do produktu lub serwisu, który oferujesz. Często zdarza mi się odbierać telefony od firm, które proponują zmianę operatora sieci. Mają pewnie jakieś szkolenie, nie chcę go oceniać. Natomiast na pewno zdarzyło się tobie odebrać taki telefon i szybko zakończyć tą rozmowę. A być może, tylko być może, wystarczyłoby zacząć to od drugiej strony, zapytać, co takiego musiałoby się wydarzyć, żeby dla pani, pana była taka oferta atrakcyjna, interesująca, co potrafiłoby wnieść wartość do tego, albo z czego nie jesteś po prostu na dzisiaj zadowolony. Jest to drugi element, o którym opowiem w szczególe. Wracając do tego pierwszego, chciałbym, żebyś mocno był do tego etapu przygotowany. Zorganizuj sobie nie tylko czas na to, żeby się nastawić poprzez muzykę, ćwiczenia, również pewne rozruszanie swojego organizmu, ale także o miejsce, w którym nikt nie będzie tobie przeszkadzał. Jeśli pracujesz w call center, zadbaj o to, żeby twój sprzęt był dobrej jakości. Jeśli go nie posiadasz, zgłoś to przełożonemu. To inwestycja, która zwraca się, ponieważ twój komfort gwarantuje to, że będziesz mógł wykonywać te połączenia skutecznie. Jeśli pracujesz w normalnej firmie i jest to jeden z elementów twojej pracy, znajdź cichy zakątek. Wygeneruj sobie taką przestrzeń, żeby nikt nie przeszkadzał ci. Pamiętaj, że cold calling to początek twojego lejka sprzedażowego. To tak zwany otwieracz drzwi. Jeśli dobrze go wykonasz i dobrze poprowadzisz tą rozmowę, będziesz mógł wprowadzić kolejne kroki pod tytułem spotkanie, wysłanie propozycji czy umówienie wideo spotkania. To bardzo ważny, niemal kluczowy element, żeby pozyskiwać klientów. Pierwszym tipem, o którym Ci powiedziałem, było Twoje nastawienie. Czas na tip numer 2.
Jeśli chcesz dobrze wykonywać cold calling, to musisz wykonać pewien research. Bez tego to tak jakbyś strzelał do celu, mając zamknięte oczy. Jeśli więc dzwonisz do firmy, proponując im spotkanie, warto, byś wiedział, do kogo chcesz konkretnie się dodzwonić. Niemal każdy handlowiec, z którym rozmawiam, mówi: no tak, ale dzwonię na sekretariat. Odbijam się od sekretariatu. Pani nie chce mnie przełączyć do właściwego działu. To błąd podstawowy. To błąd, który bardzo łatwo możesz rozwiązać. Mamy dzisiaj rzeczywiście wiele narzędzi, które wspierają nasze możliwości przeprowadzenia takiego researchu. Wystarczy wejść na stronę, popatrzeć, kto w tej firmie pracuje. Jeśli nie ma informacji na stronie, zawsze jest LinkedIn. Przeszukaj, poświęć na to 5 minut, żeby wyedukować się w temacie twojej firmy, z którą będziesz rozmawiał. Dużo prościej zadzwonić, nawet nie posiadając bezpośredniego numeru, na recepcję i poprosić o przełączenie do pana Jana Nowaka z działu X, niż powiedzenie przez telefon: dzień dobry, chciałbym porozmawiać o ABC z osobą XYZ, czy może mnie pani przełączyć? Ponieważ wtedy rzeczywiście jest to cold calling i jest to zimny telefon. A celem tego zadania jest to, żebyśmy mogli te telefony ocieplić. Ocieplić nas jako osobę i ocieplić kontakt między nami a osobą, która stoi na naszej drodze dotarcia do właściwej osoby. Więc tip numer 2 to zrób research. Namierz osoby, z którymi chcesz się skontaktować. Sprawdź stronę, zdobądź informacje na temat aktualności. Być może firma inwestuje w jakąś nową fabrykę, linię produkcyjną, wprowadza nowy produkt. Cokolwiek to jest, znajomość pewnego niuansu, pewnego newsa z historii, z życia firmy stawia cię ponad średnią rynkową. A to już dobry krok do tego, żeby pokazać wartość, którą chcesz przekazać klientowi. Tip numer 3 mówi wprost: wiedz, po co dzwonisz. Jeśli masz już dobre nastawienie, wiesz, do kogo chcesz zadzwonić, to następstwem tego jest wiedzieć, po co dzwonisz. Dzisiaj wszyscy jesteśmy zabiegani. Biegamy od spotkania do spotkania, od Teamsa, Zooma. Ty wymień, wiesz o tym przecież doskonale. Jeśli dzwonisz do kogoś, z kim nie masz jeszcze zbudowanej relacji, musisz być przygotowany na kilka rzeczy. Po pierwsze, osoba nie spodziewa się twojego telefonu, więc dobrze, żebyś mógł w dwóch, trzech zdaniach maksymalnie opisać jej cel tej rozmowy.
Praktyka, która ma tyle samo chyba fanów, ile przeciwników, mówi o tym, żeby zapytać, czy to jest dobry czas na rozmowę. Niektórzy mogą się kłócić, że każdy może powiedzieć, że nie, nie mam czasu. Moja praktyka pokazuje, że jeśli pytam, to pokazuję szacunek do mojego rozmówcy, a mówię mu wprost. Czy to dobry czas, żebyśmy poświęcili na tą krótką rozmowę 2-3 minuty pana czasu? Po pierwsze, określasz ramy czasowe takiego połączenia i osoba może w tym czasie opuścić lekko gardę, bo wie, że nie zajmiesz jej 10 minut, mówiąc sprzedażowym sloganem, marketingowymi okrągłymi tekstami i tym, że będziesz chciał im coś wciskać. To będzie tip bonusowy. Więc jeśli dzwonisz do firmy, bądź przygotowany. Mów konkretnie i zwięźle. Powiedz: dzień dobry, nazywam się Tomasz Kamiński. Dzwonię z firmy Way2Grow. Dzwonię z konkretnym tematem. Realizujemy programy, które wspierają firmy w rozwoju sprzedaży. Teraz są programy, które realizujemy z dofinansowaniem do 80%. Chciałbym porozmawiać w tym temacie. Czy to dobry moment? Przekazujesz komuś wartość i pewną korzyść i tak jak mówiłem wcześniej, określasz konkretnie ramy czasowe. To koniec mojej sprzedażowej mowy. Nie poruszam tam tematów, ile to będzie kosztowało, co wy z tego zyskacie. Zadaję proste pytanie. Czy widzi pan przestrzeń do tego, żebyśmy mogli spotkać się i porozmawiać o tym, jakie macie sprzedażowo wyzwania? Wtedy będziemy mogli zobaczyć, czy my jako Way2Grow będziemy Was w stanie skutecznie wesprzeć. Dodaję też przestrzeń do tego, żeby ktoś nam odmówił, ale wolę prawdziwą odmowę niż umawianie spotkań, które i tak finalnie nie dochodzą do skutku. Jeśli nie odgadłeś, to podpowiem. Bonus tip to kwestia absolutnie kluczowa. Cold calling to nie telefon sprzedażowy. To telefon, którego cel musisz znać jeszcze przed podniesieniem słuchawki. Jeśli twoim celem jest umówienie spotkania, wyrzuć z głowy, ze skryptu, z kartki, z notatek wszelkie możliwe informacje, które będą mówiły o aspektach sprzedażowych. Spróbuj odwrócić tą sytuację. Jeśli zadzwonię do ciebie i będę chciał sprzedać ci coś, czego nie wiesz, czy chcesz, nie wiesz, czy potrzebujesz, nie wiesz, czy chcesz to kupić ode mnie, to jaka jest szansa na powodzenie?
Zamiast tego możesz zaprosić mnie, żebyśmy porozmawiali o tym, czy to w ogóle ma sens. W świecie biznesowym każda minuta jest na wagę złota. Powiedz swojemu rozmówcy, że ten czas będzie dla niego wartościowy i merytoryczny. Przekaż mu informację, że dowie się cennych dla niego informacji, które nawet jeśli nie zdecyduje się na późniejsze rozwinięcie tego tematu, będzie mógł wykorzystać w swojej codziennej pracy. Podsumujmy. Cold calling to pewien złożony proces. To nie relikt przeszłości, tylko nadal aktualne narzędzie, z którego korzystamy. Jeśli zatem zadbasz o to, żeby mieć dobre nastawienie, wiedzieć informacje na temat firmy i tego, z kim chciałbyś porozmawiać, będziesz przygotowany do tego, co chcesz konkretnie uzyskać od tej osoby i co chcesz jej przekazać, a dodatkowo nie będziesz chciał przez ten telefon sprzedawać, to twoja szansa na to, że będziesz umawiał dużo więcej spotkań, znacząco wzrasta. Jeśli uważasz, że ty i twój zespół moglibyście skorzystać na tym, aby wzbogacić swoje kompetencje sprzedażowe dzięki warsztatom, zapraszam cię do kontaktu. Wejdź na stronę www.way2grow.pl. Tam możesz wejść w zakładkę kontakt lub najpierw poczytać na temat naszych warsztatów sprzedażowych, które, jak wspomniałem wcześniej, są realizowane wraz ze wsparciem środków unijnych. To oznacza, że Twoja firma może uzyskać do 80% dofinansowania na takie warsztaty. Brzmi sensownie? Zapraszam Cię do rozmowy i do zobaczenia w kolejnym odcinku.